Hej, tu funnyblana. Dzisiaj jest bardzo gorąco. Najchętniej to bym się czymś ochłodziła. Mama zrobiła nam niespodziankę i gdzieś w ogródku ukryła nam lody. Emi, chodź! Wyruszamy na poszukiwania! Hmm. Gdzie te lody? Hmm. Tu też nie ma. No to gdzie te lody mogą być? Nie no, koło śmietników to chyba nie ma. Lecimy dalej szukać. Tu nie ma. Tu też nie ma. Nie ma. W piasku nie ma. Tutaj też nie ma. No gdzie te lody są ukryte? Bardzo porządnie ukryte. Mam pomysł. Mama z tatą najbardziej lubią siedzieć w jacuzzi. Może tam je schowali. Są! Wielka zamrażarka. Wow, a co to za fajne lody kuleczkowe? Wow, tu jest jakiś owocowy lód z czekoladą. A tu jakaś guma balonowa. Tutaj mamy pyszną watę cukrową. Emi, może pobawimy się w lodziarnię? Tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała kupić loda. Dobrze, proszę sobie wybrać smak. Ja pita haja. Dobrze. Ale proszę. Dziękuję. Pyszne lody. Widzicie to? To suchy lód, nie wolno go dotykać.
Ja teraz mam dla Was kolejne zadanie. Każda z Was wylosuje z zamkniętymi oczami trzy pisaki i będzie musiała narysować te dziamboki z ice'N'Go. Mamy oczy.
I losuję. Emil, losuj trzy pisaczki. Jeden. No, połóż. Drugi, teraz wylosuj. Dobra. I trzeci.
Ciekawe, jakie tobie się kolory trafiły.
Dobra. I teraz będzie blank. Trzy, losuj.
Okej, no to może ten, ten i ten.
Dobra, możecie odsłonić oczy.
O nie, dwa niebieskie jakieś mam. Pokaż.
Emi, jakie ty masz?
Ty masz takie, a ja mam takie.
Dobra, a możecie zaczynać malowanie.
Okej,
Widzę, że powoli kończycie.
Tak, ja już powoli kończę. Jeszcze dokończę to kolorować i zrobię zielone kuleczki i skończę.
Skończone. Obydwa obrazki bardzo mi się podobają. Emilka ma dziambolki wszystkie i kuleczki, a Blana ma jednego. Piszcie w komentarzach, która praca podoba Wam się bardziej.
Moja czy Emilki?
I w nagrodę za super obrazki możecie zjeść po lodziku.
Dzięki! Który wybierasz, Emi? Dobrze, a ja sobie zjem gumę balonową. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój filmik i zostawicie dużo, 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 dużo łapek w górę, bo my z Emilką naprawdę super się przy nim bawiliśmy. To do następnego odcinka, pa!